Witajcie serdecznie w takim kolejnym weekendowym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę. Ja, słuchajcie, jestem okropna, jeżeli chodzi o szykowanie się. Jest godzina czternasta, właśnie wrzuciłam wam zdjęcie na Instagrama, że dopiero tak się wyrobiłam rano, wiecie, oczywiście wstałam o tej dziewiątej i wrzuciłam filmik, ale denerwuje mnie to, że nie potrafię zacząć dnia swojego wolnego od takiego, e, od aktywności, po prostu wstać, umyć się, nie wiem, zrobić makijaż, iść do sklepu. Nie, to ja siedzę godzinami, tu przy komputerze, tu pójdę się wykąpać, to, to. I tak zleci, słuchajcie, mi pół dnia, a później na łapu capu muszę lecieć robić zakupy, bo sklepy mam tylko do siedemnastej, takie te, e, powiedzmy odzieżowe, kosmetyczne i tak dalej, jeżeli mam coś do kupienia. Natomiast e, e, supermarkety są chyba do dwudziestej trzydzieści czy do dwudziestej pierwszej, nie wiem, bo tak późno <laughs> chyba nigdy nie chodzimy. E, ale kochani, e, dwa dni temu obchodziłam jubileum w swojej pracy, ponieważ jestem zatrudniona już dwanaście i pół lat, i pół roku, <laughs> dwanaście lat i pół roku w, w swojej firmie, tam gdzie pracuję. No i oczywiście tutaj ja nie wiem, jak jest w Polsce, ale tutaj się obchodzi jubileum, jubileum jak ma dwanaście i pół, później dwadzieścia pięć i później czterdzieści lat pracy w jednym zakładzie oczywiście. No i dostałam oczywiście kwiaty, ja wam tutaj wrzucę jakieś przebitki. Mieliśmy pyszny, pyszne ciasto i wczoraj dostałam jeszcze od moich dziewczyn z pracy, dostałam, o zobaczcie, ja to zaraz rozpakuję i może wam to pokażę. Dostałam też e, takie, takie kwiatki. Także proszę pana,
Co?
co, idziemy na zakupy?
Tak.
Tak?
Mhm.
A mamy pieniądze?
Ja nie, ty.
<laughs> Ja też nie. No. Aduśkat. Aha, jeszcze przedtem muszę szybko, <laughs> szybciutko odkurzyć, a jeszcze zanim odkurzę, muszę szybko wyczesać Lanę, bo normalnie tak się leni, że e, mała bańka. Okej, kochani, to później się z wami połączę i może coś opowiem o swoim jubileum dalej i pracy i w ogóle jak to wyglądało, bo naprawdę e, to był taki dzień bardzo wzruszający. Okej, to ja lecę. Tak wygląda, słuchajcie, kochani, e, blumsztykie, no czyli taki, jak to powiedzieć, bukiecik. I tutaj wyjdzie mi później amarylis. Mam nadzieję, że tak też się mówi po polsku, amarylis. Um, no, bardzo fajnie, tak właśnie jeszcze e, zimowo, ale już wiosennie troszeczkę. Tu oczywiście się świeczuszka pali. A my zmykamy na zakupy. Leży sobie Lanka. Tak, tym razem nie na tapczanie, nie Lanuś? Nie Lanuś? Bo pan jest w domu. No i duży, i mały. <laughs> Kor za mną stoi za plecami i ona tak się na niego patrzy. Tak, Lanka? Lanuś. Lanka.
Nana! No? Idź, idź. I, i jadymy. Słuchajcie, pogodę mamy fajną, jest na plusie. Nareszcie nie jest zimno, już miałam kupować sobie czapę. Chociaż, wiecie, nigdy nic nie wiadomo. E, swędzi mi coś tutaj czoło. Ale, kochani, już ponad dwa, dwa i pół tygodnia na pewno nie mam żadnego nowego wyprysku. Przecież to jest, to się w pale nie mieści dosłownie. Trochę radio przyciszę. I właśnie, jak mówiłam tam w holu tym zakupowym i jak kupiłam te ziółka, ten trójkolorowy fiołek, no słuchajcie, no moja cera po prostu, no nie ma żadnych nowych wyprysków. I teraz mam nadzieję, że ona się po prostu jeszcze bardziej polepszy. Dlaczego? Dlatego, że skoro chcę zniwelować te swoje wszystkie blizny powypryskowe, ślady kosmetykami, które, kosmetykami, które używam, to wiecie, to one będą po prostu miały sobie szansę zadziałać, nie będą musiały działać już na te nowe wypryski, no bo to jest taka syzyfowa praca <laughs> moja. Tu cały czas pielęgnuję, a tu następny, kolejny wyprysk. Także no mam nadzieję, że herbatka dalej będzie działać, jak na razie jest naprawdę rewelacja. A tak jeszcze, kochani, powiem, po co jedziemy. Jedziemy do Xenosa, wiecie, do takiego sklepu a la Pepco, coś takiego. Jedziemy tam, dlatego że zniszczył nam się taki zaparzacz do herbaty, a my teraz pijemy mnóstwo ziółek, herbatek, pierdółek, takich, co wiecie, one są sypkie, trzeba sobie samemu zaparzyć, zaparzyć. I jedno nam się coś potłukło, bo było szklane, drugie się zepsuło. Także używamy tych takich jednorazowych filtrów i to jest fajnie, jak zaparzamy sobie tylko jedną, jedne takie ziółka, ale chcemy oboje, to jednak no to drożej wychodzi, no i trzeba się tam więcej napracować. Tak sobie zaparzymy po prostu dzbanek i z takim jednym zaparzaczem. Także jedziemy do Xenosa zobaczyć, czy tam coś mają. Później jedziemy do, tutaj wracamy do naszego centrum i muszę koniecznie wejść do Easy Paris, dlatego że skończył mi się krem pod oczy. Nie wiem, czy wam to mówiłam, czy mojemu mężowi. On na mnie tak się spojrzał, mówi tak, tobie się skończył. No skończył się, no to są jedyne kremy, których nie mam po prostu tak na zapas. Jak mam na przykład, to mam dwa, bo jeden używam na dzień, drugi na, na noc, a jak mi się kończą, kończą mi się też obydwa i później nie mam nic po prostu w zapasie. Mam, przepraszam, sprostuję, mam dwa, trzy takie tubeczki leżące, które już muszę wylodować w projekcie Denko, bo były otwarte, nie sprawdzają mi się nic kompletnie i dlatego ich nie używam i nie chcę e, się męczyć z nim po prostu, a nie widząc absolutnie żadnych efektów nawilżenia. Chodzi mi o nawilżenie, takie odżywienie, a nie tam, wiecie już, że tam mi spłycą zmarsz-, zmarszczki, także to koniecznie muszę kupić. I jeszcze chciałam spróbować dwóch rzeczy z Clinique'a. Do oczyszczenia twarzy i do, i tonik, który często też dziewczyny polecały, a mi się też koniki, toniki ko-, Koniki. Toniki kończą i też chcę e, spróbować, także jest fajna promocja. E, trzeci produkt dwadzieścia pięć procent taniej, nie trzeci, tylko za trzy, tak o, niech się podebrę. E, pierwszy produkt minus dziesięć procent, drugi minus piętnaście czy dwadzieścia procent, a trzeci minus dwadzieścia pięć procent. Także no, wybrałam te trzy produkty i e, to będę musiała kupić. No i więcej nam nic nie potrzeba. Słuchajcie, zakupów mamy. Robiliśmy w zeszłym tygodniu zakupy i mamy jeszcze po prostu całą lodówkę. Ja tam dokupowałam oczywiście świeże, świeże warzywa i świeże, świeże pieczywo. Ale tak poza tym to, słuchajcie, lodówka jest całkiem, całkiem jeszcze pełna. I wymyśliliśmy, że zrobimy dwie potrawy. Dzisiaj mój mąż będzie robił spaghetti, a ja jutro robię taki garnek ze wszystkim i z niczym. E, może go wam nagram w sumie, dlatego że, e, a może i nawet wieczorem ja to będę robić, bo to w sumie na, na następny dzień lepiej smakuje. E, za szybko mówię. E, może go wam nagram, a może i nie. E, <laughs> zobaczymy. No i co jeszcze miałam mówić? Aha, no to zakupów spożywczych za bardzo nam nie potrzeba. Jedynie może coś do szkoły dla synka na poniedziałek, a ja później sobie w poniedziałek po prostu skoczę na kolejne zakupy, dlatego że muszę zrobić sobie znowu taki plan na cały, na cały tydzień, takie menu sobie ułożyć, dlatego że powiem wam, że można tak wiele pieniędzy zaoszczędzić, mieć normalnie listę zakupów i wiedząc, co będzie się jadło. Ja nie mówię, że tam konkretnie, e, jak jest napisany poniedziałek, że w poniedziałek to koniecznie, tylko ja po prostu patrzę przeważnie na to, co tam mamy ochotę, na produkty, które pierwsze musimy zużyć, żeby nam się tam nie popsuły, a które mogą nam troszeczkę dłużej poleżeć, ale naprawdę na jedzeniu e, odczuwamy natychmiastowe oszczędzenie, tak? Bo na przykład jak, nie wiem, tam zużywam mniej prądu, czy tam wody, czy czego, wody to już w ogóle nie odczuwa się tutaj przynajmniej. To są sumy w granicach kilku centów może, bo za wodę nie płacimy tutaj bardzo dużo. Um, ale właśnie jeżeli chodzi o prąd, gaz i tak dalej, no to to odczu- możemy odczuć po roku. A jeżeli oszczędzamy na jedzeniu, nie chodzi mi o to, aby się głodzić, czy aby jeść najtaniej. Nie, nie, absolutnie. Chodzi mi o to, żeby nie wyrzucać rzeczy, żeby tak planować, żeby tych rzeczy nie było ponadto, żeby jeść zdrowo, dobre produkty, smacznie przede wszystkim też, no i właśnie, żeby nie marnować jedzenia, nie wyrzucać i nie tracić tym więcej pieniędzy. Także, kochani, to jest taka moja rada, chociaż co jakiś czas tak się umawiamy, już będziemy sobie wszystko pisać, a później, wiecie, nie ma czasu, tu szybko, szybko i człowiek tak na szybciaka, ale to naprawdę e, nie warto, nie warto, mówię wam. Dobra, już się zbliżamy prawie do tego sklepu, do Xenosa. Ja tam wam nic nie będę nagrywać, bo to nie ma sensu moim zdaniem.
Dlatego, że już kiedyś Wam nagrywałam. Jak kupimy, to pokażę Wam najwyżej tutaj w samochodzie. Ja lubię takie vlogi samochodo-, z samochodu, a Wy dajcie mi koniecznie znać, kochani. Dobra, już prawie jesteśmy. Jesteśmy już z powrotem. Lanka oczywiście ciekawska, jajka tutaj trzymam. Zrobiliśmy trochę zakupów jednak spożywczych, bo zawsze czegoś zabraknie. Lancie, uciekaj. W ogóle Janka, Lanka dostaje codziennie jedno jajko, dlatego ona zna, ona, ona wie co dobre. <laughs> E, słuchajcie, kupiłam tutaj dwa płyny do naczyń. One zawsze w blokerze są tanie, po jedno euro chyba taka e, buteleczka z Dreft. Lancie, uciekaj. Mój mąż kupił sobie jakieś koraliki do swoich tam, wiecie, wędkowych spraw. W blokerze kupiłam takie małe nożyki, to są malutkie takie nożyki do jakichś takich przystawek, sałatek, jak nieraz one były przecenione za euro czterdzieści osiem, je oczywiście trzeba wypucować, odkleić te naklejki i tak dalej. Dalej jest tutaj takie do herbaty, do, do powieszenia sobie w szklance. Słuchajcie, bo nasze, nie wiem co my z nimi w ogóle robimy, nie ma. Ale też kupiliśmy, więc ja tutaj go odteguję. O ludzie, chyba jedną ręką się nie da. Kupiliśmy też taki dzbanuszek, po prostu jak będziemy chcieli na dwie herbaty, czy na ile. Z takim tu sitkiem, ładnym, różowy. E, tutaj kupiłam jeszcze do mielenia sobie na przykład ziemniaków albo czego, na takie pire. E, po prostu do klusek. <laughs> Kupiłam też czapę. Słuchajcie, czapkę kupiłam taką, o, zaraz się Wam pokażę, jak w niej wyglądam. Dlatego ją kupiłam, bo, o, tutaj widzę, że ma już zahaczone, e, bo nie mam po prostu czapki. Ostatnio tak mi było zimno na spacerach z Lanką, że e, po prostu no musiałam, musiałam sobie coś kupić. E, tak na w razie W. Tu mam taki koszyczek, e, taki miedziany i tu właśnie będę trzymała jajka. My przeważnie mamy kilka jajek w lodówce i kilka też tak na, na zewnątrz. I tutaj chcę właśnie sobie poświęcić to na jajka. Też przeceniony był w blokerze. E, przejdźmy do najlepszej torebki. I wiesz, wiecie co, nie było kremu Shiseido tutaj u nas, tylko online. I Siperu oczywiście. Skusiłam się na Estée Lauder Revitalizing Supreme Global Anti-Aging Balsam. Pod oczy oczywiście. piętnaście mililitrów. No zobaczymy, zobaczymy. Em, tutaj mam to, co właśnie chciałam. Tonik z Clinique'a, tą trójeczkę. Mam też Take the... Gdzie ono jest? Take the Day Off. Tą taką, e, taki w sumie balsam do demakijażu, olejki. I mój mąż stwierdził, że skoro są walentynki, bo ja mu powiedziałam, to chcę na walentynki, to on też chce coś na walentynki i kupił e, sobie wodę toaletową z Diora Sauvage, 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 nie wiem jak to się czyta. I dostałam tutaj oczywiście też kilka próbek. Wiecie co, poprosiłam panią o kilka próbek właśnie z Estée Lauder, to serum pod oczy. Zobaczyć, żeby zobaczyć, co to jest.
Powiem Wam, że ja generalnie nie jestem, nie byłam zadowolona z, z pielęgnacji Estée Lauder. Ale powiem Wam, że jak miałam kilka kremów tak na dłoni, ja wiem, że to nie jest jakaś, jakiś wyznacznik, ale ten najprzyjemniej, naj, najdłużej się wchłaniał, a mi też właśnie o to chodziło, żeby on od razu się nie wchłonął i jego nie było. Najdłużej się wchłaniał tak w ręku i taki był najprzyjemniejszy, także zobaczymy, zobaczymy, czy nie będę żałować. Ok, lecimy pić kawusie i mamy jeszcze ciacho. Ym, ciasto jeszcze te z pracy, zaraz Wam może pokażę, co tam jeszcze zostało, było normalnie pycha. I tu jeszcze kupiłam, słuchajcie, zmiotkę. Oj, nasza już stara była, już zniszczona. Taka, taką samą kupiłam po prostu, żeby się nie schylać, dla wygody. Moja Lanka bardzo lubi te zmiotki. Ale proszę zostawić. Od Lanki jeszcze kolejne sznury, bo ona po prostu w dwa dni i sznurów nie ma. I kupujemy najgrubsze, naj, takie najporządniejsze. Lancie, bo jajka będą zaraz... Lana, uciekaj. Jajka zaraz wylądują na, na ziemi. Proszę bardzo, mam wybrać, który kawałek. Dziewczyny, które wybieramy, mam okres, czyli będzie czekolada. Czekolada.
Tak?
Tak, czekolada. Tak wygląda w czapie. Moim zdaniem ładnie. Mój mąż się ze mnie śmieje, że jestem jak krasnal. Ale słuchajcie, jak zimno jest, to obojętnie jak to, jak to tam e, się wygląda, aby było ciepło, prawda? A ja chciałam jasną czapkę, mam jasną, fajnie, fajnie tak wydziergana i tutaj z takim, wiecie, zwisającym tym. Można sobie postawić, <laughs> jak kto woli. Okej, no to idziemy szamać, znaczy już chłopaki widzę, że ciasto jedzą, teraz ja idę sobie też y, ciasteczko zjeść z kawusią, także do później. A w moim kominku wyląduje dzisiaj aloe water. Słuchajcie, mam dzisiaj jakiś taki wrażliwy nos, chociaż jestem przeziębiona, ale myślę, że ten będzie delikatny. Także zobaczymy. I lampeczka wina. Ja nie przypadam za czerwonym, ale od czasu do czasu lubię, powiem wam. Kori, proszę bardzo. Słuchajcie, wojna w kuchni, ale wesoło jest. Na zdrowie.
Na zdrowie.
Mm. Dobra, nie?
Mhm.
A tu mamy, słuchajcie, zawody. Moje mięso trochę było jeszcze zamrożone, ale to będzie moja potrawa, a tu mojego kora spaghetti, oczywiście najlepsze na świecie. E, moja za to będzie taka turecka, no, nauczyłam się, to można powiedzieć, że turecka, ale ja ją oczywiście modyfikuję tak pod nasz smaczek. Także zobaczycie, co z tego mi wyjdzie. Może wam nagram jutro, a może tylko wstawię zdjęcie na Instagrama. Także obserwujcie. To prost, kochani.
Prost.
Wiecie co? Do czerwonego wina też trzeba dorosnąć. Może już dorosłam? Posmakuje. Ale pokażę Wam moją potrawę. Mam nadzieję, że wyjdzie, bo tak wiecie, tutaj na wesoło nam. Głośno jest w kuchni jak cholera. No i mam nadzieję, że potrawa mi wyjdzie. Tutaj już e, miałam mięso z cebulą i z czosnkiem. Na to kładę surowe ziemniaki. Za chwilę będę dodawać następne komponenty. Teraz dałam bakłażana i e, no, kabaczku. To wszystko jeszcze będę solić, pieprzyć i tak dalej. I na to idą następne warzywa. A to, kochani, fasolka, ona była już ze słoika, już taka yy, za, za konserwowa, o. Yy, pod spodem jeszcze są pieczarki. No, mówię Wam, że tu można wrzucić wszystkie warzywa, które macie. I teraz kluczowym tematem będzie sos, bo muszę to polać sosem, który musi już być dobrze doprawiony, musi go być dużo, żeby jutro można było sobie moczyć też chlebek w tym. Przeważnie dodaję jeszcze ciecierzycę, ale nie mam. Znaczy mam suchą, musiała gotować, może jeszcze ugotuję i jutro dodam, bo to lubię w takich potrawach. Też to naprawdę jest super potrawa taka do zamaczania, do maczenia sobie chlebkiem. To ja robię sos. Kochani, sos już zalany, przepraszam, nie pokazałam, ale to był sos po prostu przetarte pomidory z różnymi przyprawami, do tego kostka rosołowa i tak jest zalany, że po prostu to całe pływa. Teraz wstawiam to na około godziny i to wszystko mi ładnie dojdzie na malutkim ogniu. I jutro, moi drodzy, będzie smakowało po prostu prze, prze, przepysznie. Także zachęcam do spróbowania. Okej, my teraz jemy spaghetti. A język już mi się plącze po jednej lampce wina. No. Kochani, a to dokładnie widelec, o którym mówiłam Wam w moich dziwnych przyzwyczajeniach. To jest widelec... Uuu! <laughs> Leci, który dostałam od babci kiedyś, cały zestaw. I zestawu już nie mam, dlatego że on jakoś tak się brzydko, brzydki zrobił. Ale widelce zachowałam i noże jeszcze, tylko łyżek nie, bo były strasznie duże. I to jest właśnie, ja teraz będę sobie zajadać spaghetti. <laughs> Robię głupie miny. Smacznego! Hej, w ostatnim już wejściu tutaj w, w tym vlogu, słuchajcie, jest już wieczór oczywiście. Dwie lampki wina za sobą, już mi oczywiście przeszło, bo tak na początku zawsze zaszumi w głowie, a później przejdzie. Dalej się relaksujemy, oglądamy mister Bean na Holiday. On mnie w ogóle nie rozśmiesza, jak chłopaki się śmieją, też się śmieję z nimi. E, miałam jeszcze Wam powiedzieć o tym jubileum z pracy, ale słuchajcie, zostawmy ten temat na kawusie z Ewusiem. Jak będę tutaj sama w domu, nie będę miała, wiecie, nie będą mnie rozpraszali i wtedy Wam troszeczkę więcej opowiem może o tych stosunkach koleżeńskich. Na pewno to będzie następny filmik i o tym moim e, jubileum, jak było w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kochani, ja się z Wami bardzo cieplutko żegnam. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia. Pa, pa.